Witam was w moim kolejnym odcinku z Minecrafta. Będziemy już, tak jak mówiłem, w survivalu grać. Jak może się nazwać ten kurwa świat? Mega dupa będzie się nazywać, przetrwanie. A dajmy sobie skrzynkę tak. Bonusową gość, żeby nie mógł włączać game moda. Co ja kurwa to? Kody. Dobra, kody są wyłączone, więc możemy grać. Dobra, tu pięknie się ładuje. Jeszcze pół godziny. O, jest. Co to? A, kurwa, bo ja mam tekstury FNAFa. O chuj, no to zjebałem. Ustawienia. Mam nadzieję, że da się tu usunąć te. Dobra, wrócę do was, jak ustawię. Dobra, witam po cięciu. Musiałem ustawić, kurde, tekstury. Kurwa, przecież ja naprawdę wypuszczę. Jest, jest, jest. Jeb, jeb, jeb. To na pewno się przyda. Drewno najważniejsze. Kurwa, tu nie wiem, gdzieś tu sobie dam. Jedzenie z cudem do pierwszego ekwipunku. Dobra. Oczywiście wszystko zabieramy. Nawet pochodnie i skrzynki, bo na pewno to się nam przyda. Wow, drzewo! Oczywiście trzeba się zaopatrzyć, kurwa, w crafting. Crafting na pewno się przyda.
W sumie teraz użyjemy. Bo muszę się już przygotować na wszystko. Na razie wszystkie takie drewniane, na razie takie początkowe. Co zrobimy? Tu wszystko. Chleb zostawię i marchewki tylko. Dobra. Łóżko się przyda, bo jak będzie noc, to szybko przylecimy tą noc. No i pierwsze, co chciałabym zrobić, to odszukać wioskę villagerów. Co na pewno mi się nie uda. Ale spróbujemy. Bierzemy crafting. Kurwa. Dobra. Pytanie, gdzie pójść? Gdzie pójść? Gdzie pójść? Ja myślę, że tam. Ja tak sądzę. O, czekajcie jeszcze. Co może coś wezmę. Kurwa. Jep, jep, jep. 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 Trochę kobla sobie wezmę. Jep. Jep. Trochę sobie wykopiemy tego. Mam już na te trzy przedmioty, ale jeszcze chcę na piec szybko. Nie wiem, tak na oko zrobię. A jeśli mi nie wystarczy, to po prostu będę się kopał w dół i zdobędę jakieś. Dobra, później będziemy robić jakieś... O mój Boże! Wy tu widzicie? Nie wierzę, dopiero zaczynam grę. Ja w ogóle nie ustawiałam ziarno generacji. Ja po prostu włączyłem grę, przetrwanie i tam skrzynka bonusowa. I patrz, od razu wioska. O kurde. O kurwa, takie budynki. Ej, takich budynków chyba nie było jeszcze. Ej, no nie było takich jeszcze. O, lepiej, żebym przypadkiem kogoś nie uderzył. Bo tu jest golem. A wierzcie mi, nawet z żelaznym mieczem ostatnio sobie nie poradziłem z golemem. Dobra, kradniemy łóżka standardowo. Dobra. To jest tutaj. To jest dziwne. Dobra. Jep, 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 jep. Zrobimy sobie farmę. Jep, jep, jep. Wszystko zabieramy, kurwa. O kurde, dużo tego było. Dobra. A już jest pszenica.
Po co ja chcę to schować? Po prostu z tyłu położę. O, dobra, aż. To znaczy, że wszyscy pójdą do domków. Dobra. Ten budynek mnie ciekawi, bo wcześniej go nie było. Wow, fucking kidding me. No to fajnie. Pięknie. I to mi się podoba. W sumie mogę tutaj zamieszkać. Skrzynka! No takie niezbyt. Ale złoto biorę. Mam nadzieję, że będzie kowal. Dobra, ja te żółte łóżko. I tu powinna być jakaś dróżka. Jak za nią pójdziemy, o właśnie za taką, to dojdziemy do jakiegoś tego domku. Pszenica. To się na pewno nam przyda. Zabieramy. Ale szczęście. No. Tam są jeszcze dalej domki. Ale to zaraz. Najpierw tutaj zobaczmy, co tutaj nam oferują. Nic. W sumie po co patrzę do takich małych? Pięknie i to mi się podoba. To się na pewno bardzo przyda. Jest coś? Nie ma. No to co to za wieża? Parkour mistrz. Po co to? Nie wiem. To jest kolejna ścieżka. O, i tu jest ścieżka tam. Nie ma. A co to jest? A dobra, to już nas doprowadzi do tego wielkiego budynku. Jak dobrze pamiętam, to tak to działało. Albo ta. I my pójdziemy tą ścieżką. Cięcie. Dobra, witam po cięciu. Idziemy tu. Dobra, tutaj idziemy. O kurde. O, patrzcie. Czekaj, cięcie, bo coś mi tu... Dobra, weszłem tu, ale nic nie ma. Ale fajna skrytka. Ej, zamieszkamy tu. Nie, tu zamieszkamy. Tu zamieszkamy. No w sumie nie wiem. Przepraszam, ale za chwilę będzie cięcie, bo coś mi tu kurwa... Nie, czekajcie, muszę to naprawić, bo... Dobra, witam. Krzesło mi się popsuło trochę.
Dobra. Idziemy na... No serio taki wielki? <gasps> Jezus Chryste! Oni są bogaci w jabłka. Ty, no to nieźle, kurde. Ktoś weszedł. Ile? 14 razem tutaj z 15. Kurde, zawalony ekwipunek mam już prawie. To za to. Noc się robi, ja pierdzielę. Dobra. Wywalać. O kurde, uderzyłem. Gdzie jest ten? Gdzie jest ten golem? Dobra. Idę spać, zanim te szkieletory inne przyjdą. Nie wnikam. A jeszcze zobaczę z tamtej strony, co jest tą ścieżką. Tu byłem na pewno, na 100%. Dobra, ale zobaczmy, co mamy. Dobra. To może sobie przerobimy. Kurde, źle klikam. Tak, tak. To też przerobimy. Jest. To. Tu będzie najwięcej. Dobra. O. Tak, tak. Dobra. Kurde. O. Dobra, idziemy. Dobra, idziemy zobaczyć. W tej jaskini. Coś tam świeci. A, to tam. Nie jest zbytnio fajne. Dobra, idziemy dalej tą ścieżką. Dobra, chcę zobaczyć tutaj kawałek, przejść się i zobaczyć, co tutaj jest. No nic nie ma. Ale na pewno gdzieś prowadzi, ale ja wolę iść tamtą. Tamto wygląda lepiej. I bardziej wiem, dokąd iść. Wprost. Czyli idziemy prosto tutaj.
Będę musiał zdobyć... Kurde. Zrobimy sobie na pewno wędkę. To zrobię. Tak. Dobra, to zostawiamy. Muszę sobie uporządkować tutaj. To też. To zostawiamy. To tutaj. Łóżko się przyda. No i dobrze. Dobra. Prosto. Pamiętajcie, nie schodzimy z trasy. Prosto, prosto, prosto. Jak pamiętam, to te ścieżki właśnie prowadzą do takich tych wielkich, niby chyba nawiedzonych budynków. Ja w ogóle nie ruszam ekranem. O kurde, ale mi głód spadł. Ale dobra, chodźmy już. Dobra. Trochę sobie pojadłem. Nie jestem pewien, co to tej drogi. Bo na razie tu jest za dużo chyba miejsca, wam powiem. Tu jest ul. Ul. A ja się nie znam jeszcze na tym ulu, ale chyba jak go zniszczę, to one mnie zaatakują. O, fuck. Do wody, do wody, do wody. Pszczoły nie atakują w wodzie. Sorry, ale jeszcze one takie, kurde. Czekaj, gdzie? Tu, tam. Dobra, tak. Miałem iść do tego, tutaj. Dobra, no to idziemy dalej. Ale ja chyba muszę być bardziej w lesie, nie? Dobra, tak ominiemy. Dobra. Dobrze. Kurde, nie jestem pewien, co to daje drogi. Myślałem, że to będzie... O kurde, musimy... No to kończymy ten odcinek 15 minut. No to się z wami żegnam. Ja tu jeszcze pochodzę, jak chyba co, to z wami się skontaktuję.